Szczęść Boże, jestem w colegio naszym, czyli w szkole. Szkoła jest niedaleko mnie, niedaleko parafii, to jest jakieś 40 kroków, jest tak blisko. I ta szkoła jest imienia padre, byłego proboszcza, czyli księdza Andreotti, franciszkanina, właściwie ojca. Mam tutaj ze sobą Don Coco, jest profe Coco, więc jest nauczycielem tutaj i opowie troszeczkę o tej szkole. Buenos días, profe Coco, ¿cómo está?
Buenos días, padre. ¿Cómo está? Bien, gracias.
¿Qué podemos decir sobre este colegio? ¿Qué se llama este colegio?
Bueno, padre, hace años este colegio ha nacido con el nombre de Omereque, solamente Omereque, ¿no? Entonces, ya cuando el profesor Wilfredo González, que también ha sido exdirector y es profesor omerequeño, entonces ha nacido la idea tanto de él como de mí de cambiarlo el nombre, cambiar el nombre porque el padre Anselmo Andreotti ha trabajado mucho por Omereque, ha hecho muchos proyectos y aparte de eso, yo y él éramos monaguillos de él.
Más cerca.
Entonces, como también ha ayudado en la infraestructura para que se pueda hacer este nuevo colegio, más de 100.000 bolivianos nos ha colaborado él. Entonces, en honor y homenaje a él, se ha cambiado con el nombre de padre Anselmo Andreotti. No es mucho que se ha cambiado esto, debe ser unos 9 o 10 años recién.
A, sí. Tutaj profe mówi nam, że szkoła ma imię tego księdza, ojca Andreotti, porque ojciec Andreotti pracował tutaj 20-30 lat. Zrobił bardzo dużo. Ja mam dokumenty w parafii, że zrobił, por ejemplo, na przykład, przepraszam, bo czasami wbijam z hiszpańskim, zrobił na przykład dla nich wodociągi z gór, z woda schodzi, ale zrobił także i część szkół. Tutaj mówią, że zrobił połowę szkół, więc zmienili nazwę z szkoła amerykańska, zmienili na szkołę imienia Padre, czyli ojca Andreotti. I dlatego ta szkoła się tak nazywa. Zapytam, ile mamy teraz uczniów. ¿Cuántos tenemos niños aquí, jovencitos?
Padre, tenemos alrededor casi de 600 alumnos, 600 alumnos que vienen de las comunidades cercanas, como es de Chanca, Juzgado, y tenemos en tres secciones, que es primera sección, segunda sección, kinder, después primaria y secundaria.
Profe, czyli nauczyciel mówi nam o tym, że jest tutaj około 600 uczniów, nie tylko z Omereque, bo dzieciaki i młodzież, ponieważ są dwa stopnie jakby, szkoła dla dzieci i dla młodzieży.
Aż do 17 roku życia. Przychodzą tutaj i uczą się nie tylko z Omereque, czyli tu blisko z tych domów, z miejscowości, ale też schodzą z gór, z różnych małych wioseczek, schodzą, uczą się i wracają, lub też mieszkają, to jest internat też dla nich. Profe Coco, ¿qué tenemos problemas ahora? Zaczynam pytać, jakie mamy problemy tutaj w Omereque. ¿Qué tenemos problemas?
Padre, a ver, con la llegada de la pandemia hemos tenido un problema grande que es la economía, ¿no? No se vende los productos como se vendía antes, si se vende también se vende barato. Aparte de eso, padre, este año pasado que ha venido ha llegado una helada, ¿no? Que nunca sabíamos ver esto, ha quemado todos los productos. Y aparte de eso, usted es conocedor también que ha llegado una granizada que ha pasado por el sector de Omereque y ha destruido todos los sembradíos, ¿no? Entonces, la helada, el granizo y la pandemia más ha colapsado. Omereque ha llegado a una situación donde los niños y las familias han tenido que salir, han migrado a otro lugar. Por ejemplo, algunos han salido a Chile, otros han salido al Brasil, otros han retornado a España y han abandonado a sus hijos con sus familiares, con sus abuelos o algún pariente han dejado. Y hay niños que realmente se han quedado y están abandonados. Esos niños a veces comen, a veces no. Entonces, a veces tienen materiales para la educación, a veces no. Entonces, hay una situación que preocupa, padre, que preocupa tanto a nuestras autoridades, a los profesores, a la dirección y a usted también, padre, he visto que está preocupado por esa situación.
Profe Coco mówi, że problemem do Omereque i tej szkoły jest to, że całej społeczności właściwie, że w ostatnich 2 latach była ta pandemia oczywiście, co spowodowało, że ludzie nie mogli sprzedawać swoich owoców i warzyw, bo w Omereque produkuje się owoce i warzywa. Później, to już za moich czasów bardzo mocno, przyszedł wielki grad, który zniszczył totalnie wszystkie owoce i warzywa. To było w tamtym roku. Później przyszło, oni nazywają to helado, więc przyszły przymrozki, czego nie ma w ogóle, więc zniszczyło totalnie znów, totalnie. I dlatego rodziny są bardzo biedne. I tu mówi profesor, że, i to jest prawda, wiele rodziców zostawiło dzieci na przykład swoim babciom, 5, 6, i wyjechali do Hiszpanii ratować sytuację finansową, do Brazylii, na Chile también, Chile. Więc zostawili, te dzieci są zostawione same sobie. Babcia nie jest w stanie te dzieci przygotować. Babcia nie jest w stanie dać im pieniędzy. Więc często te dzieci przychodzą biedne bardzo, głodne, bez butów. Ja trochę opowiem o akcji, które chcemy zrobić tutaj wraz z nauczycielami. Troszeczkę później w tym filmie, w jaki sposób chcemy zaradzić tym problemom. Muchas gracias, profesor Coco. Que vaya bien.
Gracias, padre. Gracias, padre, por preocuparse.
Luego.
Jesteśmy z powrotem tutaj w colegio, to są dzieciaki. Dzieciaki mają ładne mundurki. O, mamy tutaj jedną uczennicę, która biegnie sobie. Ale te mundurki tu właściwie tylko jest przykrywka tego, że często bardzo, bardzo są biedni. O, mają miseczki, bo mają teraz takie coś. <laughs> Verga, ven, ven. Mają takie coś jak śniadanie szkolne, gdzie dostają troszeczkę jedzenia, ale to jest zazwyczaj tylko coś do picia i mały chlebek. Dzisiaj też mają obiad, pewnie się dlatego... Hola, buenos días, ¿cómo están? Hola. Dzisiaj mają też obiad, dlatego niosą miseczki, ale mają obiad tylko 2 dni, we wtorek i w czwartek, w poniedziałek, w środę i w piątek. Dzieciaki nie mają tutaj obiadu, mają tylko małe śniadanko, które im tutaj państwo zapewnia. Hola! Saludamos aquí, saludamos. Saludamos. Saludamos, sí, bien. Oni są bardzo, bardzo zawsze bardzo mili. Dzisiaj mnie nie obciskują, zazwyczaj jeszcze mnie, o, <laughs> maskara. Zazwyczaj jeszcze mnie obciskują tutaj. Oni są bardzo przyjaźni dla księdza. Ksiądz dla nich znaczy zawsze dobro, który by tu nie był z misjonarzy, więc oni często jak ja to wchodzę, to nie mogę przejść, bo wszyscy mnie obciskują, krzyczą Padrecito, Padrecito, więc dlatego. Tutaj mamy też część tej szkoły. To nie jest szkoła w naszym znaczeniu. Ta szkoła jest... O, tutaj jest profesor następny, który z nami współpracuje. Hola, buen dia, profe Oscar, ¿cómo está? Bien. Ten profesor z nami też współpracuje. Gramy też w siatkówkę z nim, to jest też ciekawe, bo mamy kancie parafialną, więc boisko parafialne. To jest właśnie szkoła boliwijska. Boisko jest w środku zadaszone, ale zaraz za boiskiem są domy i tu jest problem, bo ciągle dzieciom ucieka piłka za ten domu i trzeba skakać. Te budyneczki w środku mają małe klasy i w tych klasach dzieci się uczą na różnych poziomach. Więc ta szkółka jest mała, ale pomieści 600 uczniów. No jest problemem, że po prostu jest też mało miejsca w tym wszystkim. Oni właśnie przychodzą obok mnie, się kręcą tutaj, żeby też trochę być przy padre, <laughs> czyli przy mnie. Buen dia! Nauczyciele. Przyjdziemy, wejdziemy do jednej klasy, to są bardzo małe dzieciaczki. Z tak zwanej zeróweczki, u nas to chyba jest mniej. Buenos dias! Buenos dias!
Sí, buenos días a todos. Sí, sí. ¿Cómo están? Bien? Bien, ja się pytam, czy mają się dobrze. Mają się dobrze, tak wszyscy, bo są malutcy. <laughs> Hola. Sympatycznie, sí. Hasta luego. Muchas gracias. Więc to jest właśnie klasa. O, właśnie to mnie obciskuje, proszę bardzo. <laughs> Jedna. ¿Cómo están? O! Obciskują mnie, tak, właśnie to jest takie życie proboszcza, jak przychodzi do szkoły. O, wszyscy, wszyscy. ¿Cómo están? ¿Dónde tienen sus clases? Su salón? Arriba. A mają klasę swoją tutaj. A por qué él tiene esta mascarilla? Dlaczego ma maskę? <laughs> No. A, sí. A compañero? Sí. Więc drodzy Państwo, to jest właśnie szkoła, tak wkrótce, boliwijska, nasze colegio imienia ojca Andreottiego, franciszkanina, który zrobił bardzo dużo. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Saludamos a todos. Z powrotem jesteśmy w colegio, w szkole, ale tu jest bardzo ważna część szkoły, bo to jest gabinet pani dyrektor, która jest z nami. Pani dyrektor chce pozdrowić Polaków i tych wszystkich, którzy o nas gorąco myślą. Buenos días, doña. Doña directora. Sí? Aquí hay que saludar todos polacos.
Muy buenos días a todos los polacos de allá, ¿no?
Polacos, <laughs> sí. Mi mamá, papá, pienso que van a mirar eso y todos <laughs> en televisión.
Muy buenos días, aquí un saludo desde Omereque, desde el Colegio Anselmo Andreotti. Muy agradecidos de su visita por acá y especialmente de toda la ayuda que nos están brindando a nuestros estudiantes que realmente lo necesitan, ¿no?
Gracias, gracias. Tutaj pani dyrektor powiedziała, że bardzo dziękuję. Pozdrawia bardzo serdecznie wszystkich Polaków i dziękuję za wszelką pomoc, bo oni wiedzą, że ja tutaj pomagam czasami dzieciom tym głodnym, ale oni wiedzą, że to jest wszystko z ofiar was z Polski, więc bardzo dziękuję wszystkim Polakom. Muchas gracias, doña directora. Que vaya bien.
Un saludo.
Witam serdecznie powtórnie. Właśnie wróciłem z tej szkoły naszej. Robiłem też tam zapisy do bierzmowania. To jest dosyć ciekawe, że nie można ogłosić dzieciakom, że zapisy są w biurze, bo one wstydzą się, a rodzice niezbyt dbają też o ten rozwój duchowy swoich dzieci. Często nie wysyłają te dzieci, nie dbają, żeby się zapisały, więc tam zapisywałem. Chciałbym się pochwalić tutaj, w tym miejscu, jedną rzeczą, jako proboszcz parafii misyjnej, ale też i facet też <laughs> i zawsze gracz w piłkę nożną. To jest kancia parafialna, cancha parroquial, zawsze mówimy, czyli boisko parafialne. Tak to właśnie Franciszkanie budowali tą parafię, więc mieli taką wspaniałą ideę, że zrobią też boisko dla dzieci, dla młodzieży, więc mamy tutaj boisko parafialne. Chciałbym się pochwalić, bo to boisko odnowiliśmy wspólnie też z ludźmi. Ja tu poświęciłem dużo czasu. Oczywiście z dużą przyjemnością, tak jak mówię, jestem facetem i człowiekiem, który zawsze grał w piłkę nożną i w inne sporty, więc mamy tutaj odnowiono to kancie, to boisko, nowe bramki. Wczoraj malowaliśmy cały dzień linię, więc mamy linię do siatkówki i linię do piłki nożnej. Więc to jest to miejsce spotkań, my tu się spotykamy, gramy z ministrantami, ale przychodzą też zawsze w poniedziałki dorośli. Jest na siatkówkę, jest drużyna ze szpitala, drużyna nauczycieli, drużyna z parafii. Gramy przeciwko sobie po jednym secie. Kto przegrywa, to schodzi, tak jak zawsze to było w zwyczaju. A jeszcze wczoraj przyszli do mnie policjanci i powiedzieli, czy możemy przychodzić do ciebie, padre, i grać? Ja mówię, nie ma problemu, więc będziemy mieli też i tutaj drużynę policjantów, którzy tutaj stacjonują w naszym mieście. Moi drodzy, ja chciałem powiedzieć o czymś zupełnie innym. Mieliśmy tą sytuację ze szkoły. Tutaj, gdzie jest to okno, gdzie widzicie, o tutaj właśnie, to jest teatr parafialny. Kiedyś tutaj wystawiano sztuki, a teraz jest taka sala duża. Słyszeliście, że wśród dzieci są wielkie problemy, też z biedą. Tydzień temu była taka sytuacja, że zadzwoniono do mnie z tego colegio, z tej szkoły, że padre, mamy sytuację, bo ja powiedziałem im, żeby mnie informowali o takich sytuacjach, że przyszło dziecko bez butów i przychodzi od miesiąca mniej więcej, czyli od początku roku, bo tu początek roku szkolnego zaczyna się 1 lutego. Bez butów, dzieciaki się śmieją z niego, że jest bez butów, on płacze, nie chce być w szkole, jednocześnie mówi, że jest głodny i nie ma żadnych materiałów szkolnych, znaczy zeszytów, długopisów i innych rzeczy. Więc poproszono mnie o pomoc. Tak jak mówiłem też i wcześniej, więc kupiliśmy mu te buty. Powiem szczerze, że to było bardzo, bardzo chwytające za serce, bo ten dzieciak na początku był bardzo smutny, wszedł z nami bez butów przez miasto, kupiliśmy mu te buty w sklepie, już miał wielki uśmiech, kiedy dostał jeszcze zeszyty i długopisy. Znów mnie przytulał i cały czas się uśmiechał, co bardzo chwytało za serce też. Proszę sobie wyobrazić, że on nie ma żadnych butów też w domu, więc jak wracał z nami do szkoły, przyglądał się na te buty i ledwo co szedł. Nie umiał chodzić w butach, bo nie miał przez długi czas butów. Ale teraz już widziałem go dzisiaj właśnie w colegio, że ma buty. Moi drodzy, ale spytałem się też, czy jest głodny. Powiedział, że jest głodny, kupiliśmy mu jedzenie. I tak powstała rozmowa z tymi profesorami, co spotkaliśmy w colegio i z panią dyrektor, że jest w naszej szkole około 15 do 20 osób takich, którzy przychodzą i są permanentnie głodni, codziennie głodne dzieci, którym nie daje się jeść ani rano, ani w południe, ani wieczorem. Starsze dzieci, które <clears throat> mają około 16-17 lat, zarabiają na to jedzenie, po prostu po szkole idą gdzieś do pracy, zbierają pomidory i mogą sobie kupić jedzenie. Małe nie mogą, więc jest 20 osób, 20 osób bardzo głodnych każdego dnia i dla mnie to jest rzecz bardzo trudna i bardzo chwytająca za serce, więc powstała idea właśnie w tym oknie chcemy zrobić jadłodajnię dla dzieci biednych. Tak jak mówiłem, oni mają obiady w szkole, więc nie ma takiego głodu we wtorki i w czwartki. Ja tutaj w parafii chcę zrobić w poniedziałek, w środę i w piątek. Nauczyciele, byłem u nich na spotkaniu, na Radzie Pedagogicznej. Spotkaliśmy się, oni chcą mi pomagać, chcemy zrobić grupę wolontariuszy. Ja robię tutaj w tym salonie jadłodajnię, stawiam stoły dla dzieci. Oni dbają, żeby te dzieci przychodziły po szkole. No i ja jestem też tym, który odpowiedzialny jest <clears throat> za <coughs> przepraszam, to jest dużo much, <laughs> w Ameryce jest dużo much i jak mówisz takich małych muszek, to się ich połyka i czasami takie jest gardło, <laughs> ja już jestem przyzwyczajony. Ale ja jestem odpowiedzialny też za, że tak powiem, kupienie tych obiadów, zrobienie tych obiadów. Mamy tutaj też panią, która nie ma zbyt dużo pieniędzy i powiedziała, że może być kucharką na tych dzieci, ale każdy obiad dla 20 dzieciaków to jest tylko zupa, wynosi mniej więcej 800 zł mnie. Więc Nie, przepraszam, 800 zł miesięcznie mi wynosi w taki sposób, więc ja te pieniądze muszę mieć i zapewnić na obiad, na kucharkę, a nauczyciele pilnują tych dzieci, animują te dzieci i chcemy lada moment, lada tydzień rozpocząć swoją działalność jako stołówka dla dzieci biednych. Dlatego, moi drodzy, jeżeli ktoś by chciał pomóc i wspomóc te dzieci, które są bardzo głodne czasami, no, w te dni właśnie, kiedy nie mają obiadów, i wspomóc naszą stołówkę parafialną dla tych dzieci, to proszę o pomoc. Ja wiem, że jest trudno, ja jestem w ogóle pełny podziwu, że Polacy tak pomagają w tym ciężkim czasie wojny na Ukrainie Ukraińcom. A jeżeli ktoś by chciał, nawet niewielką sumą, którą by wpłacił, każdy obiad dla każdego dziecka kosztuje mniej więcej około 3 zł, dlatego to 800 zł daje w każdym miesiącu. Jeżeli chciałby pomóc, to zapraszamy i można wspomóc, żeby tego głodu w Boliwii, tej biedy, przede wszystkim dotykających dzieci, co jest szczególnie ciężkie i straszne, żeby tego nie było, jakoś żebyśmy pomogli. Jednocześnie dziękuję za wszelką pomoc, która jest. Być może, że kiedyś nagram też film, ile rzeczy mogłem zrobić dzięki pomocy Wam. Pozdrawiam właśnie z tego miejsca, które jest bardzo piękne. Jest słońce, to słońce jest cały rok, więc ja mogę nacieszyć się tym słońcem, górami, jak macie z tyłu też, bo mieszkamy w górach, i ptakami, papugami, bo mamy rezerwat przyrody, więc bardzo pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia i z Bogiem.